Jest to na tyle ciekawe urządzenie, że możemy je zabrać ze sobą na przykład na montaż. Montujemy drzwi szklane, mamy do zamontowania samozamykacz, który musimy wyciąć w podłodze, w twardych kaflach. Bez problemu zabieramy. To jest jej dużą zaletą. Drugą bardzo ważną cechą jest to, że tą wiertarkę możemy położyć na środku tafli i wywiercić otwór niezależnie od tego, gdzie ten otwór jest. Co w przypadku wiertarek stołowych ramię ogranicza nam zasięg. Są wiertarki pionowe, ale to są już duże, duże urządzenia. Natomiast tym urządzeniem jesteśmy w stanie wywiercić każdy otwór tam, gdzie chcemy. I przede wszystkim wybierając wiertarkę, obroty. Regulacja obrotów to jest podstawa.
Pokaż bliżej nam tutaj do samego, podejdź bliżej, kamerę zbliż naprawdę blisko do tego.
Tak. Tak. I tutaj są pokazane, że jeżeli mamy jedynkę, to jest 500 obrotów, czyli jedynka wolne obroty, duże średnice. Piątka 1700 obrotów, małe, małe średnice. I to jest podstawa. Następnie dostawa chłodziwa i wody, czyli uzupełniamy tutaj proces wiercenia przez wypłukiwanie uroku i chłodzenie elementu i stały posuw, który powoduje nam to, że my nie zagłębiamy się w tym materiale zbyt dużą siłą, tylko delikatnie odpuszczamy, tak? To są podstawowe, podstawowe rzeczy. Jeżeli wiertarka nie ma regulowanych obrotów, ja bym jej nie kupował. To nie jest wtedy sprzęt do szkła.
Na co zwracać uwagę, jeżeli chodzi o części zamienne? Czy jest możliwość dokupienia ich, nie wiem, u Ciebie, czy gdziekolwiek indziej? Możemy iść na bazar, kupić, lepiej zwracać uwagę też coś szczególnie na te części zamienne, na markę, właśnie na jakość, czy kupimy inną, tanią, zamienną.
To też jest bardzo ważne stwierdzenie, do którego często wracam. Do tej wiertarki jesteśmy w stanie kupić każdą delikatną, najmniejszą śrubkę, która jest do użycia. Tak więc wybierając wiertarkę, zobaczcie, jakie jest wsparcie techniczne. Bo to jest urządzenie, które pracuje w ciężkich warunkach. Woda, obciążenie, twardy materiał i może ulec uszkodzeniu najprostszy element. Jeżeli nie da się kupić tego elementu, no to jest problem, tak? Tu każdy element, nawet prowadnice tutaj teflonowe, które zapewniają posuw na tym profilu, są do wymiany. One się zużywają. Ta wiertarka pracuje u nas chyba 7 lat już. Tak więc wymienialiśmy te elementy teflonowego posuwu, tak więc bez problemu każdy najprostszy element.
Proszę. Macie jakieś pytania? To dawajcie je teraz do Piotra. Można komentować.